Jak założyłam tą sukienkę, to sobie pomyślałam, Jezu, przepiękna. I teraz tak, mamy, tak jak widzicie, sukienkę kolejną zabudowaną. Tutaj proszę bardzo, zaznaczona talia. I teraz tak, tutaj przez środek idzie taki szew, który idzie do dołu i ta sukienka, tak jak widzicie, na dole jest asymetryczna i przez to ta forma jest taka niespotykana, nowoczesna, niby prosta, ale z takim modowym smaczkiem, coś się dzieje. Kolor ma przepiękny. I teraz tak, z czym połączyć taką sukienkę? Z tego, że ja zauważyłam, że lepiej jak mam taki tutaj dekolt pod samą szyję, to lepiej jak ja mam włosy spięte. I proszę bardzo, włosy spięłam zwykły kucyk i mam tutaj bardzo ładną gumkę z takim kwiatem, delikatne, subtelne kolczyki. Jeżeli chodzi o torebkę i o mm, buty, tutaj mam klapeczki japonki. I ja y, muszę Wam stwierdzić, że w tym sezonie bardzo mocno polubiłam się z takimi, takim, takimi klapkami, jeżeli chodzi o japonki. I mam te jedne na obcasie i one są z H and M-u, z nowej kolekcji, są super wygodne, nie, mm, nie obciera mnie tutaj między palcami, bo ja zauważyłam, że ja nie mogę mieć jakichś takich tward-, takiego twardego, gumowego tworzywa. Jak jest to taki delikatny paseczek skórzany, nie mam żadnego problemu i są dla mnie takie klapeczki wtedy wygodne na delikatnym obcasiku, więc możemy mieć na jakąś uroczystość, a potem spokojnie na co dzień w takich klapkach śmigać. Jeżeli chodzi o torebkę, to tak jak Justyna Wam mówiła, jesteśmy, w sensie wpadła nam w oko ta torebka na Mango od razu w tym samym czasie, jak przeglądałyśmy ich stronę i uważam, że ten taki koszyk czekoladowy jest przepiękny. Jest bardzo pojemny, jest wdzięczny, jest do ręki, porządnie wykonany i jestem, i muszę Wam powiedzieć, że gdybym zobaczyła tą torebkę z daleka, to bym stwier-, w sensie u kogoś, to bym stwierdziła, że to jest jakaś torebka jakiegoś projektanta, bo naprawdę wygląda na żywo rewelacyjnie.